Halo, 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 hej, witajcie, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj postanowiłem, że sobie pokażę wam różnego rodzaju triki, tipy, jak wykonywać te misje. I wiecie, generalnie kradzieże samochodów do magazynu, import, eksport. Generalnie zauważyłem komentarz od pewnego Czecha. Właśnie on robi te dostawy pojazdem, cargo bobem i tak się zastanawiałem, pomyślałem, ty, to może mieć jakiś sens. No i zacząłem trochę myśleć, żeby wam podać różnego rodzaju sposoby właśnie, jak wykonywać te misje właśnie, aby było wam jak najlepiej. Niestety, jako wiadomo, że to wszystko robimy na publiku, ale co do tego przejdziemy. Więc na samym początku, jak już sobie dojedziemy blisko tego Humane Labsa, będziemy właśnie korzystali ze wspomnianego Cargo Boba. O tak, tak, dokładnie. Po prostu sobie po niego zadzwonimy i go skorzystamy. Oczywiście zanim wszystko. Gdzie kupujemy Cargo Boba? Cargo Boba zwyczajnie możemy sobie kupić w Warstocku. On jest troszkę daleko. I widzicie, Cargo Bob tutaj jest, kosztuje 1 800 000. Tak, dokładnie. Żeby zarobić 120 tysięcy, trzeba zapłacić pierw 1 800 000, milion, kurde, żeby w ogóle mieć ten garaż i najlepiej jeszcze do tego biuro za milion. Ta, no wiadomo, wiecie, to jest machina. Wszystko się samo sobie napędza i w ogóle. Jednakże dlatego kupujemy samego Cargo Boba, nie potrzebujemy hangaru, gdyż możemy zwyczajnie go zamówić, jeżeli sobie zadzwonimy do Pegasusa. Dokładnie, dzwonimy sobie wtedy do Pegasusa i patrzcie teraz, co się dzieje.
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management.
Wchodzimy sobie tutaj w tak zwany helikopter i klikamy Cargo Bob.
Great.
I proszę, tutaj mamy Cargo Boba, więc ja sobie już od razu do niego tutaj lecę.
The art will be happy, sir.
I w takim razie zobaczymy, jak to generalnie wyjdzie. Bo wiecie, Cargo Bobem robimy tę misję z jednego konkretnego powodu. Dlaczego? Dlaczego akurat Cargo Bob? Do czego nam jest on potrzebny? Zwyczajnie. Jeżeli weźmiemy Cargo Bobem pojazd, potencjalnie możemy zrobić to, że będziemy mieli mniejsze uszkodzenia, tym samym, wiecie, jakby można powiedzieć, że zarobimy trochę więcej. A, tak, dokładnie, akurat wylosowała się misja, w której potrzebowałem Cargo Boba, więc leciałem specjalnie tam kawałek, po to, żeby się dowiedzieć, że jednakże nie. Dopiero się zdecydowaliśmy, że to jest tam gdzieś po drugiej stronie. Bardzo świetnie, świetnie, świetnie. Ja tak, dokładnie, ja to zaplanowałem właśnie w ten sposób. Także lecimy. Lecimy po właśnie 811 naszym własnym Cargo Bobem. Ale ogólnie to miał być jakby pomysł na to, żeby zabierać te samochody Cargo Bobem, aby właśnie ograniczyć strzały od botów, bo generalnie boty nas zawsze będą goniły, chyba że z kimś jesteśmy na sesji, to chyba wtedy nie gonią, ale tutaj pewności nie mam. Dobrze, także dolatujemy sobie do według wielu prawdopodobnie najgorszej misji, jaka może być.
Tego cargobobem zwyczajnie. Spokojnie, już ją tam widzę. Nie wiem, czy widzicie ten fioletowy. To jest nasz cel. Spokojnie, na spokojnie. Już się trochę zaczyna kopcić, ale damy radę, spokojnie, damy radę. Trochę poobijali mocno pojazd też, ale wiecie, to akurat nie jest też ich wina. Generalnie wiecie, chodzi właśnie o to w ten sposób, żeby zabierać sobie pojazdy cargobobem, gdyż gdy nawet boty atakują właśnie nas, nie wysyłają pojazdów, ale że to akurat wylosowała się misja, której no na nieszczęście też są buzardy, no bo potrzebowaliśmy w ogóle cargo boba w tej misji, no to akurat tutaj się nie udało. I niestety nasz jeszcze pojazd się zepsuł. Muszę puścić naszą 811 i wylądować najbardziej możliwie spokojnie, jak to jest tylko i wyłącznie możliwe, więc Pegasusie nie. Dobra, jakimś cudem pójdziemy po naszą 811 i ja wam pokażę, że da się ją zawieźć właśnie cargobobem zwyczajnie do naszego celu, którego chcemy osiągnąć. Tylko pierw sobie po nią pójdę, bo jest troszeczkę u góry, żebym nie zasuwał z buta. Dobra, pokażę wam w takim razie, co miałoby wyglądać, jeżeli byłaby inna misja niż takiej akurat tutaj potrzebowalibyśmy cargoboba. Zwyczajnie zamówiłem na nowo pojazd, żeby wam to zwyczajnie pokazać, więc wyciągam sobie hak i lecę do pojazdu i wam pokażę, co generalnie powinno wyglądać. Także wiecie, zaczepiamy sobie samochodzik. To też ważne, chcę powiedzieć, że jeżeli zaczepiamy sobie ten samochodzik właśnie takim cargobobem, to boty właśnie jeżdżą sobie zwyczajnie, one nie panikują, nie uciekają, więc nie zrobi się żadnej szkody. Teraz patrzcie, jeżeli odkładamy ten samochodzik za pomocą cargoboba, widzicie, ja nic nie odpinałem i normalnie się on tutaj odpina, pojawia, to nie tam wchodzi ktoś, nie wiem, załóżmy, że mechanik jeżdża tym samochodem. I pojazd eksportowy dostarczony, co nie? Zobaczcie, ja tutaj biorę i teraz naszego jeszcze cargo boba tutaj odstawię bliziutko, żeby się przydał. A teraz weźmiemy i nasz samochodzik w takim razie weźmiemy i próbujemy komuś oddać. Oddać za uczciwą cenę, oczywiście, czyli lepiej za pełną. Właśnie do tego celu chciałbym właśnie użyć do sprzedaży też naszego Cargoboba właśnie. Też mamy taką możliwość, więc skorzystajmy sobie z tej możliwości, pójdźmy sobie tutaj i rozpocznijmy w takim razie sprzedaż. Dokładnie, korzystamy sobie z laptopa, wybieramy oczywiście wysoką klasę. Co do samochodów, też żeby powiedzieć, jakie zawsze robić, żeby mieć wysoką. Generalnie nie warto resetować sesji, kiedy posiadacie samochody z innej klasy, czyli standardowej czy średniej. Dlaczego? Ponieważ jeżeli zbierzemy każdy samochód jakby z klasy z tej, widzicie, tu mam każdą, nie mam żadnej powtórki w sensie rejestracji, nie powtarza się nigdzie taki sam samochód, więc nie pojawi mi, gra mi nie da mi żadnego samochodu z klasy standardowej. Tak jak klasa średnia. Mam wszędzie tą samą rejestrację, nie, znaczy tą samą rejestrację, mam rejestrację, mam wóz, nie ma też żadnej powtórki, co za tym idzie, gra też nie da mi żadnego samochodu z klasy średniej. No i mam tylko klasę wysoką, gdzie jak no widać, no mam najwięcej tej, najmniej jakby tych samochodów z klasy wysokiej.
Za tym idzie, gra będzie chciała mi zawsze zapełnić klasę wysoką, więc zawsze będę dostawał najlepszy samochód. I właśnie tym się tutaj zajmiemy. Właśnie dlatego to jest najlepszy trik, żeby właśnie sobie nie resetować sesji, zbierać co macie. Jak macie wysokie, to po prostu opylać. Jak macie tamte standardowe, to zostawić i zwyczajnie nic z tym nie robić. Zawsze jak sprzedajemy samochód, używamy właśnie dealera, żeby był jak najdrożej. Innych się zwyczajnie nie opłaca robić. Oddajemy tutaj, wybieramy tutaj wszystko. Niestety no nie znalazłem tego filmu, gdzie to było, te większe różnice jakieś, ale oni tutaj zmniejszyli ten tuning potrzebny jakby do zrobienia, nie? Wiecie, klikamy mniej razy, zwyczajnie wszystko potwierdzamy i tyle. Teraz patrzcie, mam do dostarczenia tą 811, bardzo daleko musiałbym jechać. I co zawsze będą goniły nas boty, bo jesteśmy sami na sesji. Co do tego, że jesteśmy sami sobie na sesji, to też no to oczywiście jest sposób. Trzeba sobie zrobić solo sesję publiczną, gdyż ten biznes jest jako, że jest stary, to on jest tylko na sesji publicznej. Co za tym idzie, no tylko na publiku tutaj radę. Ale patrzcie, też możemy użyć właśnie naszego cargo boba do sprzedaży, tym samym unikniemy wszystkiego rodzaju tych botów, nie? Boty do nas nie będą mogły zacząć walić, no bo my zwyczajnie im odlecimy, nie? Mamy taką możliwość. Twórcy przewidzieli, że ktoś sobie załatwi cargo boba i proszę, wtedy bierzemy, przelatujemy, nie? Bo wiecie, boty się zrespiły, no one są na ziemi. Boty z ziemi do nas nie będą waliły, więc tym samym przewieziemy pojazd i będzie w stanie nienaruszonym. Dlatego my też, wiecie, poruszamy się dosyć szybko generalnie, nie jedziemy jakoś wolno tym cargo bobem, nie jesteśmy jakoś mega, mega, mega wolni. No i wiecie, też to idzie zwyczajnie szybciej dla samego też no i biznesu, no bo przejadę to tak całkowicie, że nie zniszczę tego samochodu w ogóle. Co prawda też jest duży minus, że jeżeli byśmy przez przypadek stracili tego naszego cargo boba, no duża jest dosyć szansa, że zwyczajnie nas no strącą, nie? Jeżeli by nam strącili tego cargo boba, wiecie, zniszczyli, nie odpięlibyśmy samochodu na czas, no mógłby nie przetrwać tego wszystkiego, ale może tym razem, wiecie, nie wydarzy się taka sytuacja tak jak wtedy tam, że trzeba było odpinać i liczyć, żeby się nie rozwalił najbardziej jak się da, żeby jak najmniej się zepsuł. No to taka się wylosowała misja, no nic na to nie poradzę. Dobrze, dostarczamy powoli już do tego nabywcy. Jak widzicie, jak boty nas gonią, respią się gdzieś, ale nie umiem do nas dotrzeć. Oczywiście tych botów są 4 jakby fale, więc wiecie, jak ktoś z was nie ma cargo boba, może robić zwyczajnie, żeby ich wybić, nie? Może po prostu stanąć, wybić sobie te 4 fale i odjechać, nie? Jako że ja posiadam, mogę go sobie użyć i będzie mi zwyczajnie tutaj pomagał. Co prawda ja nie wiem, jakim cudem to w ogóle jest zaczepione, nie? Bo to jest kabriolet, nie? A ja kabrioleta zaczepiam. Dobra, już praktycznie dotarłem i zobaczcie, równo 150 tysięcy, ani jednej ryski zwyczajnie nie ma. Chyba że teraz będzie na dole, no bo się boty zaczynają respić akurat. O, tu widzę, że chyba zaczynają walić. Ale patrzcie, patrzcie, co tutaj się dzieje. Teraz patrzcie, tutaj docieramy do nabywcy, już boty zniknęły. I patrzcie.
Nic nie odstawiłem, samym cargobobem to odstawiam. I proszę, równiusieńko 0. Da się? Da się. No prawdopodobnie samochodem bym chociaż raz się obił, więc równo 0 prawdopodobnie bym nie zrobił. To są właśnie te sposoby. Co do solo sesji, to wam to pokażę, jak to generalnie zrobić. Jeżeli chodzi o PS-a oraz Xboxa, to wam rzucę linki w opisie, jak zrobić solo sesję, jeżeli ktoś nie wie. A teraz właśnie wam pokażę, jak to się też robi zwyczajnie na kompie. Ok, więc jak w takim razie robimy solo sesję na kompie? Wchodzimy sobie w menadżer zadań, otwieramy tutaj monitor zasobów. W monitorze zasobów przechodzimy na sieć. Mamy tutaj GTA, klikamy sobie prawym, wstrzymujemy proces na około 10 sekund. I potem wznawiamy proces i tym samym będziemy zwyczajnie na solo sesji. Jako że no ja jestem na solo, no to nic się nie zmieni kompletnie. Więc to właściwie to byłoby na tyle w tym poradniku, więc do następnego, cześć.